Niemiecka prasa komentuje zamieszki w Los Angeles. Poniedziałek był kolejnym dniem zamieszek w Los Angeles po tym, jak Trump wysłał tam wojsko. Sytuacja eskaluje, a w piątek prezydent Donald Trump zasugerował, by aresztować gubernatora Kalifornii Gavina Newsoma. Argumentuje to stanem wyjątkowym i nie można wykluczyć, że mógłby ustanowić formę stanu wojennego, aby rozszerzyć swoje uprawnienia, pisze niemiecki dziennik ekonomiczny Handelsblatt. Kalifornią rządzi demokratyczny kandydat Gavin Newsom, który ma szansę zostać kandydatem na prezydenta w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Kalifornia reprezentuje Amerykę otwartą na świat, którą Trump i jego ruch Make America Great Again lekceważą. Czytamy. Gavin Newsom, który powinien znać scenariusz Trumpa, mógł mu odebrać nieco wiatru w żaglach i samemu nakazać Gwardii Narodowej ochronę agencji federalnych, zauważa gazeta z Frankfurtu. Kultura ekscytacji zastępuje refleksje i pytania, a napędzają ją kliknięcia i lajki. Nie oznacza to jednak, że rozmieszczenie Gwardii Narodowej wbrew woli gubernatora największego stanu w U S A budzi mniejsze obawy. Zwłaszcza że sposobność wydaje się być zaaranżowana, pisze Stuttgarter Zeitung. Do przemocy doszło dopiero po tym, jak Trump zmobilizował wojska, aby stłumić protesty przeciwko działaniom służb imigracyjnych. Fakt, że kilkuset zawodowych podżegaczy wykorzystało okazję, nie czyni z tego rebelii przeciwko rządowi porównywalnej z tym, co zwolennicy Trumpa próbowali zrobić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podczas szturmu na Kapitol. Nadal jest to zainscenizowany kryzys mający na celu odwrócenie uwagi od niepowodzeń Trumpa, czytamy.